Nowielice.
Jacek Bobik to aktualny wicemistrz Polski, srebrny medalista ostatnich mistrzostw Polski. Jeden, to znaczy zdecydowanie najlepszy zawodnik naszego okręgu.
Zbigniew Herka, który jest dziś speakerem na zawodach w Golczewie, dzieli się z Państwem swoimi wrażeniami z tego konkursu, jak i z poprzednich.
Pewnego okresu jedyny reprezentuje barwy okręgu szczecińskiego na hipodromach krajowych.
Prezentowaliśmy już na antenie siódemki konkurs w klasie P, konkurs szwajcarski, konkurs N i teraz ten najtrudniejszy o najwyższym stopniu trudności konkurs Grand Prix z udziałem naszych utytułowanych jeźdźców Jacek Bobik na koniu Kabrol, LKS Dragon Nowielice i Zbigniew Herka, który metrykę naszych jeźdźców zna bardzo dobrze.
Akurat kilka dni temu wrócił z dwutygodniowego tournée po Niemczech, gdzie zaliczył kilka zawodów z doskonałym wynikiem. Jacek od lat, to znaczy od najmłodszych lat, jeździ w barwach Dragona Nowielice. Przez wiele lat też jego podstawową dyscypliną była konkurencja wszechstronnego konkursu konia wierzchowego w czasach, kiedy to były olimpijczyk z Rzymu Andrzej Kobyliński był właśnie trenerem tego klubu. Jego ostatni start w poważniejszych zawodach WKKW to też tuż po Olimpiadzie Moskiewskiej, gdzie przestawił się na konkurencję skoków i wielu znawców jeździectwa twierdzi, że Jacek to jeden z najlepszych zawodników aktualnie w Polsce.
Tytuły na koncie Jacka Bobika. Ostatnio bardzo udany występ w Niemczech. Podwójny szereg, pięknie pokonany. I za chwilę kolejna przeszkoda firmowa, można powiedzieć, w Golczewie. Oj, Kabrol odmówił skoku
Proszę Państwa, Kabrol to koń z możliwościami jest, ale jak Państwo widzą, nowa przeszkoda, to koń jeszcze młody.
i ponowny najazd na przeszkodę. I teraz już dobrze.
Zdarza się również u najbardziej doświadczonych zawodników takie niespodzianki.
Potrójny szereg Jacek Bobik z utytułowanej rodziny jeździeckiej. Jego brat Janusz, przypomnijmy, brązowy medalista Igrzysk srebrny medalista Igrzysk Olimpijskich w Moskwie w roku 80. Tam, kiedy polskie jeździectwo święciło triumfy, kiedy Kowalczyk z warszawskiej Legii zdobywał tytuł mistrza olimpijskiego. Zakończył swój start Jacek Bobik.
Mamy wątpliwości, czy nie było błędu na przeszkodzie 7B. Dziękujemy bardzo. Jak Państwo widzą, tam gospodarz toru pełni funkcję dyżurnego. Jacek Bobik uzyskał 3 punkty za nieposłuszeństwo przed numer 6.
3 punkty karne Jacka Bobika. Fachowo określa to nieposłuszeństwo konia przed przeszkodą.
Jeszcze czasu, jako że wspominałem już, czekamy tutaj.
Czasy podamy Państwu po zakończeniu.
Przed Państwem kolejna para konkursu.
Przejazdu Eugeniusz Koczorski na czardaszu,
Eugeniusz Koczorski na koniu Czardasz CWKS Legia Warszawa.
reprezentant CWKS Legia Warszawa, klubu, który wychował wielu znakomitych jeźdźców Mistrzostw Polski i, jak wspomniałem, w przypadku Kowalczyka mistrza olimpijskiego z Moskwy.
Również utytułowany zawodnik, wielokrotny uczestnik
Eugeniusz Koczorski na czardaszu, reprezentant klubu wojskowego w stroju wojskowym i rozpoczął próbę w głównym konkursie Grand Prix Majówki w Golczewie.
Wbrew pozorom, proszę Państwa, te stacjonaty niby pionowe, wąskie przeszkody wyglądają na łatwe, a to jest zupełnie odwrotnie. Przeszkody rozbudowane, zabudowane, szerokie, koń się do nich bardziej przykłada, a najczęściej są właśnie takie błędy na tych niby prostych przeszkodach. A jest to pionowizna, koń to lekceważy i często właśnie na takich przeszkodach są błędy. I proszę zwrócić uwagę na potęgę tego konia. Wiemy, że bez względu na to, które miejsce zajmie w tym konkursie, to w tym koniu drzemią ogromne możliwości. I ten potrójny szereg. Proszę zwrócić uwagę, jak zawodnik wyliczył, podyktował dosłownie odskoki na poszczególnych członach szeregu. I przed nami jeszcze ostatnia przeszkoda. I proszę Państwa, już wiemy, że 0 punktów na parkurze, a zostało nam tylko jeszcze sprawdzić, czy zmieścił się w normie czasu.
Eugeniusz Koczorski na czardaszu i za chwilę Marek Modelewski na koniu Escudo, reprezentujący klub jeździecki Luner Rakula.
Oto przed Państwem
Rozpoczynamy, proszę Państwa, drugi nawrót konkursu Grand Prix w majówce w Golczewie.
startujący w barwach
Łobeski Klub Jeździecki reprezentuje na koniu Raffaello reprezentant Niemiec Armin Himmelreich. Przypomnę, w pierwszym nawrocie zaliczył bezbłędny przejazd i czekamy teraz na wynik tego zawodnika w drugim nawrocie. Przypomnę, łączna suma punktów w jednym i w drugim nawrocie oraz w przypadku jednakowej liczby punktów w dwóch nawrotach o pierwszeństwie w klasyfikacji końcowej decydować będzie krótszy czas przejazdu w drugim nawrocie. Armin Himmelreich na koniu Raffaello. Wysokość przeszkód 150 cm. Jak na razie bezbłędnie. W drugim nawrocie zawodnicy mają do pokonania identyczny dystans jak w pierwszym, 540 metrów, a norma czasowa 81 sekund. I ostatnia przeszkoda, Armin Himmelreich i 0 punktów karnych. Bardzo dobra postawa, bardzo dobry wynik.
I proszę Państwa, mamy pierwszego zawodnika, który w obydwu nawrotach miał bezbłędny przebieg.
Pokonał bezbłędnie w jednym i w drugim nawrocie, 0 punktów karnych.
Przed Państwem Stanisław Jasiński.
Stanisław Jasiński przygotowany już do drugiego nawrotu na koniu Senator, Klub Jeździecki Zagost.
Jak pójdzie w drugim nawrocie.
4 punkty karne Staszka Jasińskiego. I pierwsza przeszkoda firmowa głównego sponsora firmy TES. Ach, podwójny szereg i jedna zrzutka.
Kolejna firmowa przeszkoda sponsora Majówki w Golczewie. I teraz dwuczłonowa przeszkoda, podwójny szereg, dwa podwójne szeregi. Zakończył start Stanisław Jasiński na koniu Senator.
4 punkty.
4 i 4, 8 w sumie punktów karnych za pierwszy i drugi nawrót.
Prosimy Eugeniusza Koczorskiego na koniu Czardasz, a przygotuje się
Eugeniusz Koczorski przed Państwem na koniu Czardasz, CWKS Legia Warszawa. W pierwszym przejeździe Eugeniusz Koczorski zaliczył parkur bezbłędnie. No i wszyscy liczą na dobry występ tego jeźdźca również w drugim nawrocie. I zobaczymy, jak Czardasz Eugeniusza Koczorskiego poniesie go być może po zwycięstwo w tym konkursie Grand Prix.
Zawodnik z dużym doświadczeniem, uczestnik najpoważniejszych konkursów w skokach przez przeszkody, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski.
Pierwsza przeszkoda bezbłędnie. Spiął konia, przyspieszył, bo przypomnę, norma czasu 81 sekund. I trzecia przeszkoda również bezbłędnie pokonana. I teraz najazd na podwójny szereg.
Dodaję, bo wie, że liczy się czas w tym konkursie. I brawo.
Zachwiał się drąg, na stojaku nie spadł i przeszkoda kolejna. Dobrze, Eugeniusz Koczorski. Podwójny szereg.
Podwójny przed nami.
I ostatnia przeszkoda przed Czadem i Eugeniuszem Koczorskim. Czardaszem. Szybki przejazd. I na pewno będzie się Eugeniusz Koczorski liczył w decydujących obrachunkach w tym konkursie Grand Prix. Zadowolony Eugeniusz Koczorski na koniu Czardasz.
Może marzyć o tym samochodzie.
Spojrzał kątem oka na Fiata 126P i na pewno w tej chwili jest posiadaczem głównej nagrody, ale do zakończenia zawodów jeszcze kilku zawodników, którzy również mają ochotę na główną nagrodę konkursu Grand Prix w skokach przez przeszkody.
Marek Modelewski na koniu Escudo, klub jeździecki Lunel Rakula.
No, mogę Państwa już spokojnie poinformować, mamy czas Eugeniusza Koczorskiego 55,98. Jak na razie jest prowadzącym w tym konkursie.
Przed chwilą spiker główny zawodów, pan Zbigniew Herka, poinformował 55,98 sekundy to czas drugiego nawrotu uzyskany przez Eugeniusza Koczorskiego.
Ale przed nami kolejna para, Marek Modelewski na Escudo.
Jak na razie jest to główny kandydat do głównej nagrody konkursu Grand Prix. Podwójny szereg Modelewski na koniu Escudo. W pierwszym przejeździe ten zawodnik miał na swoim koncie 4 punkty karne,
Marek Modelewski to jeden z młodszych zawodników, ale jak Państwo widzą, doskonale sobie radzi z rutyniarzami najpoważniejszych konkursie.
a więc nie ma już szans na zdobycie głównej nagrody zawodów jeździeckich w Golczewie. Ostatnia przeszkoda.
I gorące brawa.
I kończy występ Marek Modelewski na